Firma Bright Local niedawno przeprowadziła badanie, w którym dowiodła, że aż 82% klientów czyta opinie przed wyborem usług danej firmy. Więc szybka reakcja jest tutaj kluczowa. Niestety, czasem zgłoszenie negatywnej opinii nie wystarcza, aby zniknęła ona z internetu. Rozwiązanie? Odpowiedz publicznie na tę opinię w sposób profesjonalny i zaproponuj realne rozwiązanie problemu. Na przykład: przepraszamy za problem, skontaktuj się z nami, aby to wyjaśnić. Oczywiście możesz to zdecydowanie rozwinąć na podstawie kontekstu danej sytuacji. Warto też spróbować prywatnie poprosić autora tego komentarza o jego usunięcie, jeśli uda Ci się złagodzić sytuację. Jednak co bardzo ważne, nie oferuj żadnych nagród za usunięcie negatywnej opinii. To wbrew zasadom Google'a i może bardzo łatwo narazić Cię na kary, takie jak na przykład usunięcie Twojej wizytówki z internetu. Właściwie, czy warto w ogóle usuwać negatywne opinie? Usuwanie negatywnych opinii jest generalnie dobrym pomysłem, ale czasem może przynieść więcej szkody niż pożytku. Więc zamiast dążyć do usuwania każdej negatywnej opinii, warto pomyśleć nad stworzeniem strategii do zarządzania Twoją reputacją. Odpowiadaj na komentarze, pokazuj, że zależy Ci na klientach i zachęcaj zadowolonych klientów do zostawiania opinii. Bądź aktywny. Google premiuje wizytówki, które cieszą się aktywnością właścicieli firm. I co w tym kontekście jest bardzo ciekawe, są takie badania, które dowiodły, że firmy z mieszanką opinii pozytywnych i negatywnych są postrzegane jako bardziej autentyczne, pod warunkiem, że negatywnych opinii jest mniej niż 20%. Jest to badanie firmy Review Trackers z 2024 roku.